Skrzynia piętnaście na sześć, bardzo sympatyczna, mamy pod ręką sobie dźwigienkę. No, na gaz. Reakcja jest natychmiastowa. I tutaj to ograniczenie obrotów, nie?
Tak, tak.
No i teraz ciskam na maksa, mam tysiąc pięćset.
W tych modelach od siedem tysięcy, jak czuję obciążenie, o pięćdziesiąt obrotów sobie sam podbija.
Bo tutaj jest też ta automatyka w dziesiątkach wprowadzona A P S. Przy dużym rozstawie osi też jest to fajne, że nawet niech nie mamy amortyzacji przedniej osi, to ten rozstaw, dzięki niemu nie czuć tych wszystkich takich nierówności.
To jest
Ten ciągnik i tak płynie.
tych drgani.
Nie, no fajnie się jeździ. No, czternaście do tyłu na maks, czternaście sześć. I mamy I M S, czyli programowanie sekwencji, czyli możemy sobie pod jedyneczką na przykład zapamiętać, że pierwsza operacja jest ileś sekund hydrauliką numer jeden i po wykonaniu tego powiedzmy zadziała hydraulika numer trzy lub włączy się wałek. Nie no, ciągnik taki naprawdę do ciężkich zadań, ciężki z dużym udźwigiem podnośnika, wszelkie bezorkowce i teraz modne tematy nie są straszne takiemu ciągnikowi.